Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest jeden z tych odcinków, które lubicie najbardziej oglądać, czyli e, vlog z lumpeksów e, plus haul zakupowy, o ile coś uda nam się kupić. E, dawno nie byłyśmy, zobaczymy, co nam się uda znaleźć, także ja już jestem ubrana, jakaś jest taka niefajna pogoda. Wiecie, jak my chodzimy na lumpy, to lubimy mieć tako, takie ubrania bardziej taktyczne niż po prostu, wiecie, żeby po prostu łatwo było się ubrać i tak dalej, e, żeby nie mieć tyle na sobie warstw, a dzisiaj jest tak chłodno i tak wieje wiatr, że powiem szczerze, że mam tak wodę na długi rękaw i tą kurtkę, która z, e, ogólnie też jest z lumpa. I spodnie też mam dzisiaj z lumpa. <laughs> Przypadkiem to wyszło. E, ale no nie wiem, co ja mam tu jeszcze wziąć. Czy brać bluzę? Bo jest tak, tak dziwnie jest. Dobra, nie wiem, nie biorę. Nie, no raczej nie zmarznę, będziemy łazić to. Także let's go. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy już razem i idziemy na lumpy.
Hejka!
Tak jak mówiłam, jest giga zimno, <laughs> wieje wiatr, więc mam chustkę.
Ale
Wróciłam się do domu po bluzę. Co?
jesteśmy w lesie, tu nie wieje.
No dobra, teraz nie wieje, ale na zewnątrz wieje.
Oj tam.
No. Także idziemy i zobaczymy, co nam się uda kupić i czy w ogóle lumpeksy będą dzisiaj otwarte.
Módlmy się.
Bo dobrze by było.
No.
Eee, nie wiem, co jeszcze chciałam powiedzieć.
Nie wiem.
Ja też nie pamiętam. Czekajcie, ile mamy do odwiedzenia tych, tych?
Cztery.
Raz, dwa, trzy.
Cztery.
Okej, no to cztery. Do czterech idziemy. Zobaczymy, jak pierwszy.
Let's go.
Uwaga, jesteśmy dosłownie kilka kroków od naszego pierwszego lumpa. Chwila prawdy.
O, o, o!
Będzie otwarte, bo jakaś pani tam poszła.
Udało się, był otwarty lump, lump było za połowę ceny, pięćdziesiąt procent.
Tak. Patrzcie, paragon.
<laughs> Tak, Paragon. I czekajcie, ja kupiłam, szybkie obliczenia, cztery rzeczy, tak, na ostatnią chwilę wzięłam jeszcze jedną.
Cztery rzeczy.
E, Marcysia, ty kupiłaś?
Chyba pięć rzeczy plus dwa akcesoria jakby.
Tak, także tak, to co chciałam kupiłam.
Czyli w sumie siedem.
Czy... Ej, nie patrzyłam, czy były jakieś spodenki, zapomniałam o spodenkach.
Nie było, ja szukałam, bo ja dla siebie też chciałam.
Nie? Tak? A, dobra.
Nie było.
Dobra, to idziemy do kolejnego. Teraz będzie ten fajny?
Yy, teraz będzie ten, którego ty nie lubisz, a ja czasami coś tam znajduję.
Aha. No dobra, no to <laughs> idziemy. Uwaga, idziemy do drugiego lumpa.
Jednak omijam jeden.
Jednego jednak omijamy, tak. <laughs> Idziemy dalej. Cena dnia osiem złotych.
Naszej pani. O, sympatycznie.
Idziemy. E, historia lubi się powtarzać.
Oj, lubi.
Pomyślmy, kto dzisiaj wyda więcej. E, pomyślmy, kto kupi dzisiaj więcej. <laughs> Tak, byliśmy w lumpie i co? Ja kupiłam cztery rzeczy, Marcysia nic.
<laughs> No coś aż nieprawdopodobne.
I wydałam teraz trzydzieści dwa złote, a, a chyba wcześniej nie powiedziałyśmy, ile wydałyśmy. Wcześniej ja wydałam czterdzieści cztery, a ty?
czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt.
Dokładnie tak. Idziemy teraz chyba...
Nie wiem, skąd ta połówka się wzięła.
Ej, a teraz idziemy jeść, czy idziemy do tego trzeciego teraz? Lumpa. Jak robimy? Jedzenie, czy...
Może najpierw y, zakończymy lumpę i pójdziemy na jedzenie.
No dobra. I został nam ostatni lump. I prawdopodobnie w nim nie będzie promocji, bo tutaj było wszystko za osiem złotych, także fajnie, kurde, mam sukienkę i trzy bluzki.
Tak. Nie zdradzaj.
Ale już tak ją pokazywałam.
Aha, bez kitu.
<laughs>
Dobra, tam.
Tak ją pokazywałam. Później jeszcze tak pokażemy z bliska na holu zakupowym, także oglądajcie do końca.
Właśnie.
Nic nie znalazłyśmy. Po pierwsze, <laughs> nie było dzisiaj tam promocji, a po drugie jakoś nie było nic ciekawego. Znaczy sukienki chyba były najładniejsze dla mnie, ale z takich innych to...
No. Lipa trochę, szczerze.
No lipa, lipa. Była taka jedna ta chińska, co gdzieś tutaj ją nagrała, ale niestety nie rozmiar Marcysi.
Ubolewam nad tym, bo piękna.
No, wzór miała bardzo ładny. No i teraz idziemy na jakieś jedzenie, chyba do maka, albo na hot doga, albo nie wiem, na pizzę. <laughs> Nie wiadomo.
Jeszcze się musisz zastanowić, bo...
Mamy dwie godziny tutaj. No właśnie nie wiem, bo wieczorem też miałam iść na maka, także...
To może pizza.
Dobra, no zobaczymy. Zobaczymy, ale no tutaj lipa. No i oficjalnie wyszło, że ja kupiłam więcej niż Marcysia.
Nie wierzę w to.
Tak. Nie wiem, ile już mam rzeczy, bo już się zgubiłam. Chyba dziewięć.
Nie.
Osiem.
No to i tak mam więcej.
I tak masz więcej, no, o jedną rzecz, gdyby liczyć te dwa akcesoria moje małe.
Tak. Tak. Dlatego y, widzimy się w domu na holu zakupowym. Jeszcze zanim hol zakupowym, wstąpiłyśmy do Maczka. Mamy, patrzcie na Marcysi zamówienie.
I z frytkami.
Frytki, frytki, frytki. A ja mam frytki i chickera. I sosik. Wiecie, jak te frytki dzisiaj smakują? Jak takie frytki dzieciństwa, jak byłam mała i jadłam w maku frytki. Naprawdę, one raz na jakiś czas tak smakują i teraz tak smakują.
Ej, bo ja mam...
Weszłyśmy do Kaufa i jesteśmy na dziale cukierkowym. Nie wiem, tak przyszliśmy zerknąć, jakie są. I patrzcie, są takie. I my je bierzemy i będziemy je testować, bo wydaje nam się, że to będą takie, co smakują takim, wiecie, dzieciństwem i barwią język i są takie dobre, gumowe. Zobaczymy, czy faktycznie tak smakują, czy to są faktycznie y, takie. Przetestujemy.
Chciałam to...
Jak bardzo nas będziecie tutaj słyszeć, bo chodzą tutaj schody, jest giga głośno, ale testujemy te cukierki. Jaki to jest smak?
Jagodowy, pokaż mnie.
Jagodowy. Jesteś, jagodowy smak. Tak.
To jest to...
Poczekaj, bo ja nie wiem, czy ja go tak wyciągnę.
Mhm.
Mm. O Jezu.
Dajcie mi tego więcej.
To są te cukierki. Jezu. Smak dzieciństwa. Ale pyszne, Gucio.
Ale mięciutkie.
Mhm.
O mój Boże.
Ej, giga dobre. Jezu, jak dobrze, że je kupiłyśmy.
Ej, mega mało w ogóle zapłaciliśmy za nie.
No bo wzięłyśmy osiem?
osiem za dziewięćdziesiąt groszy.
Tak. osiem za... Ja cię, ale fajnie. To jeden za niecałe dziesięć groszy.
No to za trzydzieści dwa cukierki zapłacisz, kurde, niecałe trzy pięćdziesiąt jakieś, nie?
Ja.
Yo, idziemy do Kauflanda przelew i to kupujemy.
Pyszne, no. Zjadłyśmy jeszcze teraz truskawkę i nie barwią one języków. To nie są te barwiące, bo tamte barwiące były takie mocniejsze. Ale są takie dobre.
Pyszne.
Pyszne. Lumpy, lumpy, jeszcze raz lumpy. <laughs> Ej, znowu jakoś dziwnie dużo tego wyszło.
Ale to tak tylko wygląda.
To tylko tak wygląda.
Dobra, lecimy.
Dobrze, zaczynamy haul lumpeksowy zakupowy.
Tak. <laughs> Efekty specjalne ci robię.
Co to są za przejścia? Dobra, poczekaj, gdzie są moje rzeczy, a gdzie są twoje rzeczy? Szybkie, wiecie, rozdzielenie robimy.
Moje. Moje.
Ja mam osiem rzeczy. Za osiem rzeczy wydałam siedemdziesiąt...
Za osiem rzeczy wydałam.
siedemdziesiąt sześć złotych.
Okej. A ja mam siedem rzeczy. I dwa to akcesoria, jak zawsze z tego typu haulów. Yy, więc można powiedzieć, że pięć takich rzeczy i dwa akcesoria. Za czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt.
Tak.
Tak.
Czyli znowu ja się bardziej wkupiłam, znowu ja więcej wydałam.
Nothing special.
Tak, no, no co ja mam powiedzieć? No nic, no nic.
No nic, no.
W którymś odcinku, chyba takim z jeszcze matur, pokazywałam wam takie spodnie, które kupiłam w Sinsay'u, taką zeberkę. Nie wiem, czy one będą pasować, ta kosz... Dobra, koszula, czy będzie pasować do tych spodni, ale tak wzięłam z myślą, będę mieć taki komplet, wiecie. Ale ogólnie będzie taka fajna, narzutkowana, wiecie, ona jest krótki rękawek, więc będzie fajna nawet na wakacje, jakiś mam czarny top, do czarnego topu będzie ładna. Kosztowała oryginalnie osiemnaście, a ja dałam y, dziewięć, połowa ceny. I jest z H i M-u. I rozmiar M, <laughs> czyli strasznie duży i nie mój, ale jest bardzo ładne. Next.
Zacznijmy od tego, co ja po prostu musiałam kupić, okej, jakby wypad na lumpę bez tego to, to nie wypad krawaty. I pierwszy krawat jest taki, weź to pokaż.
No właśnie przybliżę, bo nie wiem, czy będziecie widzieć.
Znaczy co je wykrzywiasz?
Tą stronę, dobrze, proszę bardzo.
Krówki, krówki. Takie słodziaśne. Ja już mam w tym kolorze krawatu z takimi małymi pierdółkami chyba dwa, bo mam właśnie waniliowy w szare słoniki i waniliowy w kolorowe misie.
Dużo.
I teraz jeszcze mam waniliowe w krówki.
Tak.
Jeszcze mam waniliowe w koniki. O Jezus Maria. I...
<gasps> Powerbank się rozładował.
A, a...
Ej, ale nie wiem, czy to światło też nie jest ładne. Tak szczerze.
Jest okej, nie? Widzowie.
Wiecie co? Widzowie, zostawiamy to światło, bo już padł powerbank.
Dobra.
No to zostawiamy <laughs> tak.
I next one. On jest w ogóle tym silkowy, jak to się nazywa? Jakby jedwabny. Tak, jest bardzo ładny. Pokaż. W ogóle wszystkie moje krawaty, które przedstawiają ludzi, bo to też przedstawia jakichś takich ludzi, są jedwabne.
Pokazuję. Proszę bardzo. Tak.
Nie wiem, od czego to zależy, ale to znaczy.
Przeznaczenie.
I krawaty były po dwa złote za sztukę.
No, elegancko.
<laughs>
E, moją kolejną rzeczą jest kolejna koszula.
Kto by się spodziewał?
Nie wiem, jak nazwać ten kolor. Nazwij ten kolor.
To jest kolor, jakbyście uderzyli człowieka cegłą w twarz i ta cegła się ubrudziła krwią. <laughs>
Co to jest za kolor?
Nie, dobra.
Nie, to taki nitoru.
To jest kolor wątroby. <laughs>
<laughs> Nie wytrzymam. Co? Skąd ty wiesz, jak, że ma wątroba taki kolor?
No wątroba ma... Uczę się na biologii.
No to...
Dobrze, to...
Bo zróbmy lepsze porównanie.
Dobrze, to jest kolor takiej cegły zmieszanej z różem.
Dobra, pasuje mi teraz to porównanie.
Taki kolor ust trochę, wiecie o co chodzi.
To są takie kieszonki, ale chyba to są atrapy, nie?
Taki... Nie wiem.
Nie jest... Nie, taki ma...
Czy coś.
Tak... Da się coś tu włożyć, ale jak włożycie, to już raczej nie wyciągniecie. Będziecie musieli tą koszulę wytrzepać do góry nogami, <laughs> żeby coś tu ten...
Real.
Ale gdzieś miała takie... Gdzie są te guziki? Poczekajcie, ja znajdę te guziki.
Ale bez sensu robić fejkowe kieszenie, jak można zrobić prawdziwe.
Znajdę. To są, są normalne guziki, ale na rękawach, bo rękawy są tak fajnie spięte, że mają złote guziczki. Już wszędzie mogły być takie ten. I tu ma taki, wiecie, siup, siup, siup.
No, very cool. Taki trzymacz.
O, nitka, czekajcie, o. No. No i może być normalny rękaw.
Trzymacz.
Tak mi się będzie bardziej podobać, bo jak miałam tak związane, to mi trochę tak ciągnęło. No i ona kosztowała, była za dwie dychy, zapłaciłam dychę i jest Primarka, rozmiar znowu nie mój, trzydzieści sześć.
Bo dzisiaj było minus pięćdziesiąt off, także...
Tak, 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 teraz ty. To ja próbuję to zapiąć z powrotem.
Dobra. Okej, ta rzecz jest ciekawa, bo to się da wystylizować. Wy mi nie wierzy, nie uwierzycie w to, ale to się da wystylizować. I to jest taka bluzka, która jakby ma dół gorsetowy, bo ona ma tu usztywnienia po bokach i z przodu. Zresztą to chyba widać. I ona jest ogólnie tak prześliczna.
Bliżej.
Kosztowała mnie całe siedem pięćdziesiąt. I to jest mój statement w tej sprawie. Tak.
Bardzo ładne.
Jest piękne.
Tak.
Bardzo ładna. Chciałam znaleźć, chciałam znaleźć sukienkę, znalazłam sukienkę, kosztowała piętnaście złotych.
Przejdźmy do kolejnej rzeczy. Dużo.
Znaczy była wcześniej za trzydzieści i teraz za piętnaście. Jest Shein. Troszeczkę ma duży taki, nie że dekolt, tylko tak się tu wiadomo odsłania, więc będę chciała ją bardziej sobie tutaj zszyć czy coś. W całości jest pokazana na filmiku wcześniej.
Będziesz chciała co zrobić?
<sighs> Ty mi będziesz chciała zszyć.
Właśnie.
Ma fajne rękawy, ale w całości już nie będę wam tu jej pokazywać, bo chyba się tak w kadrze nie zmieści. Poczekajcie, tako, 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 tako.
Taka.
No wiecie, takie ma kwiatuszki białe, fajne.
Kwiatuszki.
Kwiatuszki.
Kwiatusz.
Wcześniej by ją pokazywała.
Kwiatuszek. <laughs>
Także jest bardzo fajna, jestem z niej bardzo zadowolona.
Ej, błagam, wklej tutaj tego mema. <laughs>
Nie będę się w to bawić.
No dobra.
Nie wkleję tego mema. Musicie sobie przypomnieć tego mema.
No dobra. Kolejną rzeczą jest taka blu-, bluzko bolerko z Zary, z takim zapięciem na gumeczkę i na takie, takie kulki, takie jak wiecie, w takich japońsko-chińskich rzeczach.
Ja ci to wynalazłam. Tak. Jestem w szoku, że Zara miała coś takiego.
Co nie? To jest chyba jakaś taka, to jest chyba jakaś taka japońska kolekcja, bo ona ma takie kwiaty i ma tak przepięknie bufiaste rękawy.
Jakaś limitowana, no.
I to jest ogólnie takie krótkie, ale jakby to jest takie bolerko i tak to jest z Zara.
Ładne, bardzo ładne.
I to kosztowało według matki dwie dyszki, no ale no pięćdziesiąt procent minus to dyszka.
Czyli dyszka.
Bardzo ładne.
Dobra, kolejna moja rzecz, którą dosłownie...
<gasps> Wow! Czekaj.
Co? Ale ładne!
Jakie rękawy fajne.
Ma guziczki, nie wiem czy widać, widać, no.
Oj, nie wiem, czy to widać. Widać, widać, dobra.
Fajne.
Sztos.
Dobra, kolejna rzecz, jak szłam odnosić wszystkie nasze rzeczy, to na spódniczkach jakby znalazłam coś takiego, co najpierw sobie pomyślałam, że będzie fajne pod sesję zdjęciową, żeby to takie było, wiecie, tiulowe, żeby to sobie tak leciało, bo jest przezroczyste, więc mogą być pod spodem body, ale wiecie, równie dobrze może to być na przykład pod strój kąpielowy na plaży. O, fajnie nas widać, prawda?
Tak, cudownie.
Ale tutaj się, o, proszę bardzo, no jest związane gdzieś, o, tu jest wiązanie. No i po prostu to jest takie długie, długie, chyba do kostek mi to sięga, może nawet jest do ziemi.
No, to jest fajne.
Bardzo fajny materiał. Fajny.
To jest sztos, to jest sztos, to jest sztos.
Bardzo fajny. A, i kosztowało dychę z dwóch dych i, i jest chyba z Sheina, ale nie.
Tak, to było Shein, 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 Shein.
Shein, Shine, Shine, Shine.
Shein, Shang, Shang.
Sik, szak, szak.
<laughs> Shein, Shang, Shang. Dobrze, next one thing.
O, teraz ta ładna rzecz. Ej, muszę ją przymierzyć później. Jest bardzo ładna.
Wiem, bo mam gust. Przynajmniej w ciuchach.
I widzę już od razu, że będzie... Ale też nie może dla mnie być za duża.
To jest spódnica taka midi. Ona jest... O, to jest rozmiar trzydzieści...
Tu ma wycięcia. Podnieś, podnieś jeszcze.
Moi drodzy, to jest...
Wycięcie, wycięcie, wycięcie.
Tak, to jest takie, taka, taka no. I żeby było jasne, ja chciałam spódnicę w groszki, więc fajnie. I żeby było jasne, ja mam rozmiar trzydzieści sześć, to jest trzydzieści dwa i ja się w to mieszczę.
To jest trzydzieści dwa?
To jest trzydzieści dwa. To jest trzydzieści dwa.
Wygląda na większy. Wow, no to w nią wejdę, jak jest trzydzieści dwa.
Także taka. Nie oddam ci jej, jest za piękna.
Ej, ładne.
I kosztowała mnie ona całe dziewięć polskich złotych, bo pamiętam.
Dobrze, dobrze.
Chyba.
Przechodzimy do... Y... A nie, to będziesz miała jeszcze z tego lumpa. Dobra, ja już mam... No dobra, to pokaż jeszcze jedną, albo nie.
Nie, teraz ty.
<laughs> Teraz ja. Ja już mam rzeczy z kolejnego lumpa. I tam było wszystko po osiem złotych. Yy, I mam tak, pierwsza to jest taka koszuleczka czarna, ona chyba nie jest żadna markowa, nie wiem co to jest, ale <laughs> rozmiar M. Yy, jest to taka zwykła czarna koszulka, ma takie fajne rękawy, takie trochę większe, ale coś prześwietla. Tu jest taka gumka, no i tu ma takie falbanki fajne. Bardzo fajnie wygląda, bardzo fajna. Teraz ju.
Ja wiem, co tu się zadziało. Babeczka mi policzyła, jakby nabiła mi, że bluz, jakby sukienkę mi nabiła jako bluzkę, a bluzkę jako sukienkę, wiecie o co chodzi.
A. No i udało się rozkminić zagadkę.
W sensie sukienka jest spódnica, znaczy się.
No.
Yy, dobra, kolejną rzecz. O, to jest z Orseja!
Wow!
A Orsay to jest dobra, nie pamiętam co to czym było.
No, Orsay to taka droższa, no.
Orsay jest chyba ta, ta git, no.
Ej, nie spodziewałabym się, że Orsay miał coś takiego.
Dobra. Ja też nie, to jest taka, ja się śmieję, że to jest oscypkowa taka. To jest taka jakby płat materiału, który jest po prostu jakby wiązany. Nie wiem, czy wy...
Tak, związane. Coś jak ta przed chwilą, co pokazywałam swoje, no.
Tutaj i tu. O, właśnie, właśnie, właśnie.
Tak.
I ona jest taka... Dobra, ten print pokażę z bliska. Się śmieję, że ona taka oscypkowa, ale mi się podoba to, jak ona wygląda, więc no.
Ładnie.
I kosztowała mnie całe dziewięć polskich złociszy.
Tak.
Wygląda jak chustka. <laughs>
Fajna, ładna. Moją kolejną rzeczą jest to znowu koszuleczka. Marcysia mi ją znalazła.
O, ej, patrz!
No troszeczkę inny odcień.
Nie, inne no.
Jest koszuleczka.
<laughs>
Biała koszuleczka, nie wiem skąd, ponieważ nie ma metki, ale jest bardzo ładną koszulką. Ma takie fajne rękawy takie.
Koszuleczką.
Takie, takie fajne.
Flair takie, takie wiecie, rozszerzone.
No i znowu, i w ogóle co ciekawe, jest też taki sam, taka gumka tutaj, taki sam materiał. Trochę jest takim topem bardziej, ale bardzo ładna.
To jest moja ostatnia rzecz, ja po prostu ucieknę, ty resztę pokażesz.
No dobra, dobra, no dawaj.
Yy, dobra, to i ostatnią moją rzeczą jest taka spódnica biała w takie kwiatuszki.
Mega ładna. I Marcja też ją na koniec wyhaczyła.
Ja ją po prostu zgarnęłam z wieszaka, nawet jej nie przymierzałam. Nie wiedziałam, ile ona kosztuje, ona nie ma metki.
I ona kosz... Ile kosztowała?
Finalnie, finalnie kosztowała mnie ona
Ma taką falbankę na dole.
dziesięć złotych.
No, za dyszkę. A nie przymierzała się jeszcze.
Nie.
Ciekawe, czy jest dobra. No dobra, bo Marcysia musi lecieć, ja już resztę wam tutaj pokażę. Marcysia musiała iść, bo idą też z Ptyśkiem do fryzjera, czy do weterynarza, nie wiem, gdzieś tam idą. Zostały mi dwie ostatnie rzeczy. Pierwsza z nich to najpierw Marcysia ją zauważyła, ominęłam ją, jak to przeglądałam. I ona przymierzyła i powiedziała, że jej to tak spada z ramion jakby i się zsuwa, ale ja przymierzyłam i w sumie było na mnie okej, także sobie stwierdziłam, że ja sobie to wezmę. Jest to taka bluzka, bardzo, bardzo ładna, ma bardzo fajne... Tam to się teraz tak zwinęły, ale ją przymierzałam, więc tam też możecie zauważyć, jak to wygląda, bo teraz ich nie umiem tu odkręcić. Dobra, w każdym razie ma takie marszczone po prostu rękawy, bardzo fajne. To też jest cała marszczona i tutaj tak, o jest bardzo ładna, bardzo, bardzo ładna. I to też było za osiem złotych.
I nie wiem, skąd ona jest, chyba z Shein też. To było dużo dzisiaj tych ciuchów, ale dobra. I ostatnią rzeczą jest sukienka, taka zwykła czarna sukienka. Mam taką czarną, ale już tak jakoś uważam, że do mnie nie pasuje. E, mam też brązową, ale uważam, że też tak średnio mi pasuje. A to jest po prostu taka czarna <laughs> X S ka, także w końcu mój rozmiar. Jest taka, wiecie, marszczona. Także fajne, bardzo fajne. No, więc takie podsumowanie tutaj y, tych zakupów, lumpów i tak dalej było fajnie. W sumie ten ostatni, w którym byliśmy, to miał słabo cenowo, ponieważ nie było żadnej przeceny. Yy, I <laughs> miałam do Marci takie, mówię, dobra, szczerze, to już nawet tutaj nie chcę nic znaleźć, bo jak mi się coś spodoba, będzie giga drogie, to nawet nie mam tyle kasy. Yy, ale oficjalnie mi się już nic nie spodobało. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, bo mi te rzeczy bardzo się podobają i yy, no i fajny wyszedł taki, wiecie, haul zakupowy. Fajne rzeczy sobie kupiłyśmy. No i co, widzimy się w kolejny czwartek o siedemnastej. Pa!